Zapewniam Was, że podchodzę na serio do treningu przed walką ze Starym Murańskim na gali High League sześć już osiemnastego marca w Spodku. W połowie stycznia wyjeżdżam na długi, bo prawie dwutygodniowy obóz kondycyjny w góry. No i nie ma, nie ma absolutnie mowy o tym, aby te przygotowania nie przebiegały w rytmie naprawdę ciężkiej pracy. Bazę będę miał w osadzie Gubałówka na polanie Pająkówka. No jedno z najwspanialszych miejsc w Zakopanem, z piękną panoramą na Giewont, na całe Tatry. Także będzie to, będzie to piękny i pracowity czas. Trzymajcie się.